Zbliżają się święta, a to moja książka Zatrzymać czas. Myślę, że idealny prezent pod choinkę. Co w niej znajdziecie? Odpowiedź, jak ten czas zatrzymać, jak być wiecznie młodym i jak dbać o siebie.
Znajdziecie w mojej książce historię, która jest wokół nas. A książka to najlepszy prezent, bo zostaje na zawsze.
W mojej książce, moi drodzy, znajdziecie porady, jak nie wydać dziesiątek, setek tysięcy złotych na świąteczne prezenty i zakupy. Ponadto będziecie mogli zrobić coś własnego, autorskiego, czyli na przykład pyszny zakwas na barszcz.
Karin Stanek, autostopem z malowaną lalą. Książka o życiu Karin przenosi nas w lata sześćdziesiąte ubiegłego stulecia. Święta to czas refleksji i wspomnień. Ta książka to wspaniały prezent świąteczny dla rodziców i dziadków, którzy znów poczują się młodzi w atmosferze tamtych lat.
W tej książce znajdziemy teksty moich największych przebojów, a także zapis historii, które przytrafiły mi się w życiu, chwilami bardzo zabawne. Książka na święta to fantastyczny pomysł. Jeśli za oknem ponuro, to poprawi nam humor, doda wiary w lepsze jutro.
Te magiczne pudełka zawierają nie tylko piękne zdjęcia. Te gry edukacyjne pozwalają poznać historię zwierząt, pojazdów, pozwalają oderwać się całej rodzinie od szklanego ekranu i spędzić wspólnie miłe, mądre chwile.
Polecam Mali Szefowa Kuchni na święta, bo to jest najlepszy prezent dla rodziny i dla dzieciaki. W środku na święta na przykład polecam dorsz z warzywami i wanilia.
Święta z książką? Czemu nie?
Życzę Państwu pogodnych,
radosnych
i zaczytanych świąt.